Dzień dobry, tu Emil z tej strony. Witam wszystkich serdecznie. Mm, mm, mm. Witam was na MonoBattle widzów oraz subów. W kolorze czerwonym po stronie prawej jest mister Auto, sub, jego e, Waksyl to chyba nie sub, nie pamiętam. Kopytko też chyba zwykły widz, a tu jest Napalm, czyli sub. Ich przeciwnikami są Markus Fez, to jest chyba sub, jeśli się nie mylę. Toject, czyli Alfik, to jest sub, to jest przy okazji bot. Eee, jest jeszcze Youngs, najnowszy, świeży, świeżutki, nowiusieńki subik i Dodik, chyba zwykły widz, jeśli się nie mylę. Więc przede wszystkim na dzień dobry MonoBattle. Kto czym, kim gra? Mm, Thor, High Templar, Zelot i jedna osoba nie ma wybranego z tego co widzę. Kto nie ma wybranego? A, Markus? Nie. Tu. Nie, Toject ma. Zelot, Youngs, Markus Fez. Dodik nie ma nikogo wybranego. Huh. Zaraz dowiemy się. Po stronie prawej natomiast jest mister Auto i oni mają koruptory, e, Oracle. <laughs> Więc tu jest armia latu latająca całkowicie, plus Vipery. Eee, <laughs> Okej, jeżeli ci u dołu jakimś cudem to wygrają, będę mocno zdziwiony. To jest full random e, rozgrywane. To będzie piękne, to będzie po prostu piękne. Nie wiem, kogo ma Dodik. E, wyszedł z gry, jego nie było cały czas. O, i zniknął. No dobra, ale tak będzie im przynajmniej troszeczkę łatwiej. Ogólnie rzecz ujmując, to będzie jakaś prawdziwa miazga. Jak obiecałem, że skoro mamy już ponad siedemdziesiąt pięć subów, za każdym razem, kiedy kończy się turniej o w miarę ludzkiej porze, a ja nie umieram, będziemy mieli jedno monobattle, bo dlaczego by nie? Monobattle widzów subów, suby mają zawsze oczywiście pierwszeństwo, potem pojawiają się jak coś widzowie. No i dzisiaj w sumie jednego suba załatwiliśmy, ale jest ich osiemdziesiąt dwa! Aż osiemdziesiąt dwa. Monobattle jest o tyle ciekawą opcją, że tutaj gramy tylko jedną jednostkę. Można stawiać wieżyczki, można spajny, spory stawiać, kanony, wieżyczki, bunkry. Nie jestem pewien, czy można stawiać, ale ogólnie tu są tory, a tu są z drugiej strony wikingi. Um, żeby chociaż tutaj był jakiś zerg, to można by mu overlordy rozwalić tym wszystkim. Oni muszą jak najszybciej zaatakować. Vipery.
No, co mogą robić Vipery w takiej sytuacji? Wyciągać jednostki co najwyżej. Eee, I to wszystko chyba. I nic więcej. Tu nie wyjdzie. Mm, powiem szczerze, że można było zrobić coś innego. Wiecie co? Cannon Rushu. Mogli spróbować zrobić ci u góry, e, u dołu Cannon Rushu, bo Cannon Rushu można robić, zeskautować, gdzie jest przeciwnik i takim Cannon Rushu, a tutaj widzimy trzy, cztery, pięć gate'ów, nie wiem, no podwójny gaz jest wydobywany przez Youngsa, będzie go oddawał kolegom. A, a, a. Aktualnie jest y, all random, czyli wszyscy, wszystkim wybiera, ale mam w planach zrobić mono battle takie, że wszyscy będą grali jedną jednostką i będę chciał zrobić banelingi. I będę chciał zrobić banelingi tutaj, to będzie coś pięknego. Jak zagramy sobie banelingami. E, Youngs będzie grał Zeloty, speed na zelotach widzę tutaj dorzuca, podwójny forge, potrójny forge nawet, żeby szaleć z upgrade'ami, mieć jeden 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 niedługo, to będzie ciekawe Infestation Pit, no, żeby dojść do Viperów. Tutaj powinno być jak najwięcej ekspansji przejętych. E, no i powinien być jakiś moim zdaniem Oracle Rush, w szczególności na Youngsa. Już jest! No i ktoś tu popełnił duży błąd, że wcześniej wieżyczki nie postawił do obrony. I to boli, kopytko ładnie Eko bije, prawidłowo Eko bije, prawilnie je wręcz bije. I Young straci właśnie całe swoje wydobycie. Gdzieś kiedyś coś tu miał. Trzeba będzie mu hajs wysłać. I to dużo hajsu, bo właśnie stracił. Tu u dołu też jest cel, ten pan nie gra. Więc jest czterech na trzech, ale to zabolało, czekamy na tory. Oczywiście, jak tylko będą tory i High Templary, to zarówno Oracle, jak i cała reszta do niczego się nie będzie nadawała, bo za szybko będzie, feedbacki będą to mordowały. No ale okej, okej, no dobra, dobra, okej, jest w końcu są dwie wieżyczki postawione, jest trzecia, więc trzeba przysłać hasę, nie hasę, a Tojek ma, no robi High Templar, nie wiem dlaczego potrójny forge jest mu potrzebny. Przepraszam, tutaj potrójny, tu jest, zobaczmy, to jest tylko jeden gate, działa dostawione, bo Brak Logic. Mapa to Tempest, mapa, którą bardzo lubię z czasów jeszcze Wings of Liberty, samych początków Wings of Liberty. Tu się świetnie przeskakiwało Reaperami. Dobre wspomnienia mam na tej mapie, naprawdę dobre. E, Dodik traci wszystkie jednostki, wszystko gdzie tam, gdzie coś kiedyś miał, e, zostanie to za chwilę zamordowane. Jest Spire, jej, bo mister Auto będzie grał koruptory. Po co mu te koruptory? Co on z nimi będzie chciał robić? E, to do końca nie wiem. Ja wam powiem, co on mógłby robić. Rozprzestrzeniać creep i las spine'ów zrobić pod bazą przeciwnika.
Nie myślą do końca tak jak należy. Wiecie, las spine'ów teraz tutaj pod bazą już podchodzić. Można przejść takie, można Nydus Network też, jeśli się nie mylę, budować. I wyskakuje tam Queen Creep rozprzestrzenia. No dużo opcji kombinowania. Oczywiście pros, Oracle prosto w działa się ładuje. Dużo tych dział. Tu są u dołu już tory, wieżyczki dorzucone, więc udało im się wyłączyć z użytkowania na razie jednego, ale to już trzeba ryzykować, tracić co się ma, bo nie ma co czekać. Nie ma co czekać za długo. Im dłużej będą czekać, tym gorzej. Dlaczego to jest Flying Locust? Dlaczego on robi ten upgrade? Przecież Waxyl, ty, ty masz... Po co on robi upgrade, skoro on nie może tego tworzyć? Po co mu latające lokusty? Do końca nie rozumiem. A... To jest oczywiście Wings of... To jest Heart of the Swarm, oczywiście. Jej, Oracle! Stracone jednostki niestety się nie pojawiają, bo Overlay z lekka zaszalał. Oracle próbuje zabić Command Center, średnio to wychodzi. Uuu, to był zły pomysł, to był bardzo zły pomysł. No i co? Spiny są przesadzane, ale powoli to idzie, powoli, bo mogłem i patrzcie, na dodatek jeszcze pod, odpalił stream i wszystkiego słucha. No, no w sumie to jest dla nich ciekawostka. Ja to wrzucę na tubę. Widzowie kochani, jeszcze sobie obejrzycie. Napalm wyprodukował sobie jednego Ravena, bo nikt mu tego nie zabroni zrobić. Tak może robić Wikingi, ale Raven nie może używać żadnej z tych umiejętności oprócz wykrywania. Raven może tylko i wyłącznie wykrywać. To coś tu jest nie tak.
Add-on complete.
Coś tu się popsuło. Czemu on robi Raveny? Czemu on może robić Raveny? Jak tu pokazane są ewidentnie Wikingi. Coś się chyba popsuło. O mój Boże, Napalm się z... chyba się teraz zorientował, że tutaj nie działa to. Że nie może używać tych umiejętności. Tak, teraz się zorientował, że nie może używać tych umiejętności. To jest tak zwany fail. To jest tak zwany fail. Już zakolejkował co trzeba. No i teraz wikingi trzeba produkować w ilościach bardzo mocno hurtowych. Ja nie wiem, jak oni planują z tymi torami walczyć, szczerze powiedziawszy. Corruption rzucone i, i to wszystko, co mogą robić biedne koruptory. <laughs> Do tego jeszcze Viper. Czy jest sposób? Sposób jest następujący. Wciągać pojedyncze tory w lasy spine'ów. Słyszeliście? Usłyszeliście tutaj? Tak, też jest. Wciągać em, te jednostki w lasy spine'ów. To może być dobry pomysł. Jedne jednostki, które tutaj będą mogły walczyć na ziemi, no to oczywiście są wikingi i mega supply block. Z tego co zauważyłem, dostawione działa. Mm.
Co tutaj jest? High Templar i Psionic Storm. To jest przecież mia miazga. Youngs ma trochę tych zelotów, a tak ekspansja to nie ma co się przejmować. To można w sumie wlecieć i rozwalić po raz kolejny eko. To nie powinien być problem. Próba zniszczenia działa. Nawet się udaje. Niewiarygodne. I eko po raz kolejny jest rozwalane. Jakby nie patrzeć, Oracle jest dobrą kontrą na zeloty. Na budynki to tak trochę średnio, ale na zeloty tnie. O panie! Las imienia Dimagi. Psionic Storm nie działa na spajny i nie działa na ogólnie na budynki. O tym pamiętajmy, tu należałoby wyciągać te jednostki. Psionic Storm niepotrzebnie rzucany. Feedbacki będą potrzebne, więc tak, Mono Battle widzów to jest zawsze coś interesującego. No i dźg, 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 dźg. No w sumie te Vipery są o tyle fajne, że one są w stanie też rzucić Blinding Cloud i przeciwnik nie może za bardzo atakować. Więc Blinding Cloud rzucony na wieżyczki i wsio z tym wszystkim. Trzy spajny nie utrzymają się przed taką ilością zelotów, one już ruszają, plus jeden do ataku tylko i wyłącznie na razie. Ojojoj, panie dobry, a Oracle szuka celu. Oracle szuka celu, próbuje dorwać, wikingi krążą, no to no niech sobie krążą. W tej chwili. To już powinno być dawno temu i wyciąg- zeloty są ściągane pod spajny! Ale to jest wredne i Oracle tutaj latają. Brak zgrania. Ja wiem, że oni grają trzech na czterech, ale kompozycję mieli lepszą. Przecież Psionic Storm mógł pomordować ich całkowicie. Do tego zeloty na samym początku jakiś push z tymi zelotami. Przesadzane spajny, wikingi u dołu wylądowały, atakują, podchodzą pod bazę, zostanie zadźgana. Tu jeszcze las spine'ów czeka. A, Mono Battle taka bardzo imba. Dobra, e, tu będą planetarki. Pamiętajmy, że możemy planetarki stawiać. To nie jest problem, więc zastawmy się planetarkami. One są już robione, więc linia obrony poustawiana. Gdzie są vipery? Vipery, gdzie one są? Mamy gdzieś te vipery. Jest piętnaście viperów. Regenerują siły, wysysały energię. Teraz vipery będą ściągać. Oj, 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 oj. To zostanie szybko. Patrz, jak to szybko jest niszczone. Nie ma sensu. Spajny są przesadzane. Psionic Storm e, i, i pięknie złapane High Templary. <laughs> Las Spine'ów został przesadzony. Wszystkie High Templary zabite, więc teraz trzeba tylko wymyślić jakiś sposób, żeby pozbyć się tych torów. To jest dobre pytanie. Jak to zrobić? Jak pozbyć? No, las. Przesadzać ten las i wyciągać w las. Mają pomysł, mają rozmach. Podoba mi się to, co kombinują tutaj. Dlaczego by nie? I like it.
Jest fajnie. Przy okazji chciałem też powiedzieć, wszystkie osoby, które wykupują sobie suba na moim kanale, wiecie co możecie robić? E, możecie sobie ustawić, że dostajecie es em esy, że stream się zaczyna, e, ponieważ w opcjach Twitcha ustawiacie sobie tam w kanałach chyba, czy w powiadomieniach wpisujecie swój numer telefonu i dostajecie es em esy. Dobra, za chwilę się będzie działo, tu już e, Oracle wpada, zaczynają to liczyć, Corruption rzucone, ale już tutaj Sky Starcraft jest imba w takim wypadku. Mm, Blinding Cloud, o panie, chodu z tym! No tu się nie uda nic wybudować. Oracle walczące z torem, no trochę słodkie to było. Przenoszone są jeszcze tory. Joink! Jeszcze raz! Joink! <laughs> Jeszcze raz! Joink! Jeszcze raz! I dzigi, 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 dzik. I dzigi, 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 dzik. I joink! I dzigi, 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 i joink, i dzigi, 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 dzik. <laughs> Joink i dzigi, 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 dzik. Wiecie, jak teraz feedbacki by się pięknie tu przydały na to wszystko? Dawaj, dawaj go, dawaj Tora, dawaj Tora. Joink! Raz, dwa, nie daj mu uciec, trzy. <laughs> O, imba, po swojej prawej zloty wpadają bezpośrednio na spajnę, próbują się ich pozbyć, może kiedyś się to uda. Joink, znowu wyciągnięty. I dawaj go, dawaj go. Dawaj go, jak z Mortala dźwięki. I wikingi to rozstrzeliwują. To coś pięknego. No po prostu coś pięknego. To jest poezja, to co właśnie widzę. O, jeszcze Oracle to próbuje ubić. Niebiescy mogli to wygrać, gdyby od razu ruszyli do ataku z miejsca, zelotami. Jak najszybciej do High Templarów, Psionic Storm. Po prostu zrobić jakiś nawet tu gate'a i ruszyć zetami, bo tam nie było czym. O, ależ padły teraz Oracle z jednej strony. O, uwaga, będą feedbacki. Koniec tego dobrego, będzie zaraz feedbackowanie. Znowu wyciąga. Wikingi rozwalające przy feedback, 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 feedback. Alfik, feedback! No feedback! Feedback! Alfik nie wie, że on potrzebuje feedback. On by zabił dużą część tych Viperów. No dobra. Niech będzie tak. No ale teraz trochę Vipery oberwały. Kolejna porcja zelotów będzie znowu atakować, tylko się minerały już powoli kończą. Przydałoby się tutaj zacząć wydobywać zeloty z prób. Mała ciekawostka, o czym oni nie wiedzą. Otóż można robić Warp Prismy. Zelot może zrobić Warp Prisma, więc Zelot mógłby zrobić Warp Prisma, Youngs mógłby zrobić Warp Prisma, wlecieć w bazę i tutaj wyzwać te wszystkie zeloty. Nie musiałby w sumie przechodzić przez las Spine'ów.
Eee, ewidentnie nie musiałby przechodzić przez las Spine'ów. Nikt mu tutaj nie kazał tego robić. No, zeloty ruszyły z przodu do boju. Fajnie. Feedback! Psionic Storm zamiast feedbacka. Jeden jest! Też feedbacki oczywiście na Oracle działają. Jeden feedback był, czekam na kolejne. Ale jeszcze raz pięknie, High Templary są wykańczane. Wszystkie padły, ale wszystkie Oracle również zostały zabite. Tu się hajs powoli kończy. Tu nikt nie wpadł na pomysł, żeby jakoś zabezpieczyć kolejną bazę. Las Spine'ów czeka. Olbrzymi las Spine'ów. Kolejna ekspansja przejęta. Nie ma nawet wydobycia jednak na odległość. I wyciągamy, wyciągamy. Joink! I dzigi, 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 dzik. A, dzigi, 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 dzik. I jeszcze raz. <laughs> Ale spokojnie, takie rzeczy się zdarzają, feedbacki i nie byłoby już tego wszystkiego. Alfik, feedbacki. Już nie mogłem na to patrzeć. Feedbacki kontrują, jakby nie patrzeć, Vipery. No ale jest fajny pomysł. Pomysł był nawet bardzo fajny. I no to będzie wygrane, to jest świetne. mister Auto mógł robić koruptora, ale one były mu całkowicie niepotrzebne, więc wszystko zainwestował w spiny. Powiedzieli mu, że może... E, powiedzieli mu, że może być kim chce, że może mieć pracę jaką chce, więc postanowił sadzić spiny. I sadzi spiny i jest mu z tym dobrze. E, tutaj Markus niestety robi tylko dwa tory na raz. Mógłby tego troszeczkę więcej robić. Ma nadwyżki minerałów, nadwyżki gazu, więcej faktorek mógłby bez problemu sobie dostawić. Na przykład jeszcze ze dwie i szaleć z tym. E... A, zawsze jest to zabawne. E, Oracle jeszcze krąży od tyłu, próbuje pozbyć się eko. No to nie ma w sumie czego się pozbywać. Spiny <laughs> przesadzone z boczek, o, z boczku, uu. I już, i już to jest koniec. Tutaj z tego nie da się już nic więcej z, zrobić. To wielki głód, wielka posucha się zaczyna dla północy. Na północy zawsze zimniej, mniej jedzenia, mniej minerałów, ciężej jest wyżyć. Działa są dorzucane. S C V-ki zabijające Nexusa. Kill 'em all! Kill 'em all! Pięknie, pięknie S C V-ki tutaj żar, y, harasują. Kolejny Oracle się przyjmuje, no czerwoni, czerwona szarańcza zalała. Uuu, nieźle. Nieźle, nieźle. To przestawione raz jeszcze.
No i wio, o cicho, Toczek się chyba usłyszał, że może do Warp Prisma. Eee, zorientowali się, że mogą do Warp Prisma chować jednostki. Queen z przodu. E, co jest, to nie było tak, że jeden Queen na jedną haczerkę? Chyba tak, ale tych haczerek jest cała masa. Więc to można było tutaj zrobić feedback! Feedbacki, cztery feedbacki, cztery Queeny zginęły, by zginęły. Nie ma żadnego feedbacka, żadna Queena nie, e, żaden Queen nie ginie. I Youngs już wychodzi z gry, no jakby nie patrzeć, trochę Viperów mu się tam władowało do środka. Ja też bym się przeraził, jak było tyle Viperów, Youngs wychodzi. No oni grali, będzie trzech na czterech, to jest różnica. E, ale dzięki temu powinni mieć troszeczkę większy dochód z tej strony. Czy on tutaj, jeżeli Napalm postawi tutaj planetarkę, to ja padnę ze śmiechu. Błagam, niech to będzie planetarka. Proszę cię, wyciągnięty tor dwa razy. Proszę, niech to będzie planetarka. I znowu tory, ależ to jest miazga. Ale patrzcie, jak te Oracle padają szybko. Uuu. No tak. Ewidentnie. I jeszcze raz wyciąga. <laughs> Spajny dźgają. Te spajny do środka możemy tam trochę dalej przerzucić. Nie, wikingi przyszły. Wikingi przyszły tutaj się tym zająć. Tak, Mono Battle widzów to jest... To jest to, co ja lubię najbardziej. Mono Battle widzów ma jakiś urok. To trzeba przyznać. Ewidentnie. E, no dobra, słuchajcie, to chyba nie będę już za bardzo przedłużał, bo szans zbyt dużych już nie widzimy, żeby dało się cokolwiek zrobić. E, Queeny atakują na każdy... On chyba nie wie. On chyba nie do końca wie, że tu już prawie nikt nie jest w stanie go zaatakować. Tak mi się wydaje. E, Waxyl sobie nie zdaje z tego do końca sprawy, z tego co zauważyłem. No. Tak tyci, tyci. Feedbacki w końcu się pojawiły, ale już za późno. Słuchajcie, High Templary to jest idealna kontra zarówno na Oracle, jak i na Viper. Wystarczy rzucać feedback za feedbackiem i już. I tyle. I znowu, ależ ściągnięty, ależ tutaj, zobaczmy jakiegoś, poszukajmy Spine'a z największą ilością zabitych jednostek. trzy, pięć, okej. Ej, jest fajnie, jest, jest, jest okej. No, więc to by było na tyle. Ostatnie jednostki giną. Ja chciałbym jeszcze raz podziękować wszystkim, którzy wspierają kanał i wykupują suby oraz zwykłym widzom, którzy wpadają na stream i też się pokazują. Pamiętajcie, suby mają pierwszeństwo zawsze tutaj. O, bojowe S C V-ki. Bojowe S C V-ki się rzuciły do boju, próbują zamordować. Come on, kill him! Kill him!
Kij, nie, nie, u, ewidentnie nie kilim. Dobrze, więc do usłyszenia, do zobaczenia. Pamiętajcie, po każdym, po każdym turnieju, jeżeli stream się skończy tak, że ja nie zdycham albo o normalnej porze, jakieś monobattle widzo subów R imba, ewidentnie R imba. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!